Jeśli najchętniej jak ja na motocyklu jeździlibyście w dresie, to mam dla Was komplet, który może nie jest dresem, ale czujemy się w nim bardzo podobnie. Mowa tutaj o kurtce Modeka Braker, spodniach City Nomad Fortis, butach Modeka Konrod i rękawicach Five RS3 Evo. Braker jest kurtką miejską wykonaną z materiału typu softshell, ale wyjątkowe w niej jest to, że jest kurtką typu kangurek, co oznacza tyle, że zakładamy ją przez głowę. Nie znajdziemy tutaj głównego zamka, tak jak w kurtkach standardowych, gdzie się rozpinamy, zakładamy, zapinamy. Zamek, który jest w tym miejscu, bardziej służy jako regulacja, aby tą kurtkę zakładało nam się wygodniej, aby przepchnięcie głowy było wygodniejsze. Główny zamek znajduje się z lewej strony, zaczyna się przy pasie i ciągnie się, można powiedzieć, prawie aż pod pachę. Nie ma wtedy problemu, żeby tą kurtkę na siebie wrzucić. Dobra. W kurtce nie znajdziemy rozbudowanej wentylacji, nie ma tutaj żadnych dodatkowych wlotów, wylotów powietrza, dlatego można powiedzieć, że jedynym wlotem, który może nas ochłodzić podczas jazdy, jest ten, który znajduje się właśnie na klatce piersiowej. Mimo tego, że służy on teoretycznie za dopasowanie, to protektory, które są na łokciach i na barkach, nie przemieszczają się nawet jeśli ten element sobie poluzujemy. Ale wracając do protektorów, jak przystało na kurtkę motocyklową, oczywiście muszą one być. Znajdują się na łokciach i barkach, są one pierwszego poziomu. Na plecach takiego protektora nie ma, ale znajdziemy tam kieszeń, więc taki protektor możemy sobie wrzucić. Oprócz tego kurtka w łokciach i barkach wzmocniona jest panelami aramidowymi, które podwyższają odporność na ścieranie, dzięki czemu kurtka ma certyfikację podwójnego A. Braker ma być kurtką wygodną, więc protektory również takie muszą być. Nie inaczej jest w tym przypadku, są one miękkie, elastyczne, dzięki czemu nie wrzynają nam się w łokieć czy w przedramię. Tak samo sytuacja wygląda z barkami. Softshell, z którego wykonano kurtkę, charakteryzuje się przede wszystkim tym, że jest miękki, lekki i wygodny, ale ma jeszcze dwie bardzo ważne cechy. Mowa tutaj o tym, że jest wiatroodporny, jednocześnie odtrącający wodę. Nie powiedziałbym, że jest to kurtka, która idealnie nadaje się na super wielką ulewę, natomiast jak wspomniałem, jest to kurtka miejska, więc gdyby pojawił się jakiś miejski lekki deszczyk, nie ma problemu, żeby w tym jeździć, ale gdy zacznie padać mocniej, polecam schować się pod jakimś przystankiem i przeczekać, aż przestanie padać. To, co najbardziej urzekło mnie w tej kurtce, to kieszenie. Ja byłem mega mocno zdziwiony, bo otworzyłem sobie najpierw prawy zamek i zacząłem tam pakować bardzo dużo rzeczy. Telefon, klucze, portfel, słuchawki i tego miejsca cały czas było. A potem dopiero się zorientowałem, że Jest to kangurek. Było to bardzo miłe zaskoczenie w tym przypadku, ale to nie jest jedna jedyna kieszeń, która mnie pozytywnie zaskoczyła, bo niespodzianka kryje się tutaj pod tym pięknym napisem Modeka. Jest tutaj kolejny zamek, gdzie mamy, uwaga, kolejną kieszeń. Jest ona wodoodporna, co ważne. Możemy tu napchać znowu dużo rzeczy. Regulacja jest raczej podstawowa. Znajdziemy, jak to przystało na softshell, ściągacz w dolnej części kurtki z prawej strony oraz na rękawie w postaci rzepa. Aby braker zyskał trochę takiego codziennego charakteru, znajdziemy też tutaj kaptur, który też jest w razie czego odpinany, jeśli komuś by przeszkadzał. Ja w brakerze miałem możliwość pojeździć w różnych warunkach, mniej więcej od 15 stopni do 28, tak jak dzisiaj z prędkościami typu miasto, 50 na godzinę, też tymi, gdzie ta prędkość była w granicach 140, bo byłem na autostradzie. Kaptur ani razu mi nie przeszkadzał. Może gdybyśmy chcieli faktycznie już mocno cisnąć, ścigać się z kimś, to ten kaptur mógłby wadzić. Mimo wszystko w takim zastosowaniu nie warto go wypinać. Jeśli ktoś by chciał, to śmiało. Braker nie jest kurtką, która nadaje się na ekstremalnie wysokie temperatury, ale jednocześnie też nie jest kurtką, która idealnie sprawdzi się przy temperaturach 10 stopni. Według mnie 20 stopni jest jak najbardziej optymalne, żeby w tym się poruszać i się nie męczyć. Braker wychodzi w rozmiarach od S do 4XL. Ja mam w tym momencie na sobie M i sądzę, że leży bardzo dobrze. Jego cena w tym momencie to 449 zł. Mamy już kurtkę, więc teraz czas na spodnie. Mowa tutaj o City Nomad Fortis. Co najważniejsze w tych spodniach, są one jednowarstwowe, wzmocnione armalitem, czyli są to spodnie motocyklowe, które są bezpieczne, posiadają certyfikację podwójnego A właśnie dzięki zastosowaniu armalitu, który jest materiałem bardzo mocno odpornym na ścieranie. Z racji, że nie mamy tutaj żadnych wzmocnień na pośladkach, biodrach czy kolanach dodatkowej warstwy materiału, bo sam armalit w zupełności wystarczy, spodnie są dzięki temu lekkie, elastyczne i przepuszczające powietrze. Dlatego jeżdżąc po mieście nie gotujemy się, jest nam przede wszystkim wygodnie, komfortowo. Oprócz samego armalitu za bezpieczeństwo odpowiadają standardowo protektory, które znajdziemy na kolanach drugiego poziomu i na biodrach poziomu pierwszego. Dodatkowo znajdziemy również tutaj miejsce na protektor kości ogonowej. Podobnie jak w kurtce są one bardzo miękkie, bardzo elastyczne i przede wszystkim cienkie. Te na kolanach posiadają mega obszerną regulację. Protektory są schowane w takiej kieszonce, jest tu wrzucony rzep, na spodniach od strony wewnętrznej jest druga część rzepu i wtedy bez problemu możemy sobie tym protektorem ruszać prawo, lewo, góra, dół, więc każdy ten protektor będzie mógł ustawić pod siebie. Jak mogliście zauważyć, kieszeń na protektor jest zewnętrzna, jest tutaj zamek, dzięki czemu nawet w takim momencie, gdy ja sobie siedzę na motocyklu, ten protektor mogę wyciągnąć. Mógłbym go włożyć, ale zająłby to 15 sekund i nie chcę Was skazywać na to, że przez 15 sekund będziecie patrzeć, jak wkładam protektor. O nie, szybko, minęło już 15 sekund.
Mamy to.
Było 15 sekund.
My z chłopakami trochę się śmialiśmy z Fortisów, że wyglądają trochę garniturowo i może faktycznie coś w tym jest, ale jest tutaj taka motocyklowa elegancja. Gdy mamy Ducati, chcemy wyglądać jednocześnie młodzieżowo, ale jednocześnie elegancko. Fortisy wtedy jak najbardziej się w to wpasowują. Są one zwykłymi, klasycznymi jeansami motocyklowymi. Znajdziemy tutaj kieszenie w przedniej części spodni. Nie są największe. Ja wkładam swój telefon i dość mocno widać, jak on się tutaj odznacza. Nie ma tutaj raczej ryzyka, że ten telefon nam wyleci. Mimo wszystko kieszenie mogą być minimalnie większe, ale standardowo znajdziemy też dwie kieszenie na tyłku, w tylnej części. Ja najczęściej pakuję tam kluczyk, jak schodzę sobie z motocykla, bo odruchowo gdzieś tam ta ręka idzie do tyłka i nie ma problemu, żeby takie pierdoły tam pomieścić. No mimo wszystko podczas jazdy motocyklem lepiej to wyciągnąć, żeby nic tam się nie wrzynało, wiadomo gdzie. Dodatkowym plusem tych spodni jest to, że posiadają one podwyższony stan z tyłu, dzięki czemu jeżdżąc na motocyklu raczej szansa, że zjadą nam z tyłka albo nasze plecy zostaną odkryte, jest bardzo mała. Spodnie w tym momencie kosztują 899 zł, występują w dwóch kolorach, tym granatowym, który mam na sobie, i czarnym, i dostępne są w dość sporej rozmiarówce, mianowicie od S do 3XL, ale rozmiarówka jest dość specyficzna. W granatowych mam na sobie rozmiar XL, gdzie najczęściej noszę jakieś takie, powiedzmy, L-ki, niech będzie, niech stracę. Natomiast gdy założyłem na siebie czarne XL-ki, to tutaj wskoczyłby jeszcze jakiś kangurek. Dlatego przed zakupem tych spodni koniecznie sobie przymierzcie je w sklepie stacjonarnym. Odpali. Kolejne na naszej liście są buty motocyklowe. Mowa tutaj o Modeka Konrod. Są to, jak łatwo się domyślić, trampki motocyklowe, które mają ten charakter miejski. Mi przede wszystkim bardzo spodobał się ich design, to jak one wyglądają, bo nie są to zwykłe trampki z jakiegoś zamszu czy materiału dość mocno imitującego takie klimaty. Natomiast jest tutaj naturalna skóra bydlęca, która ma taki szary kolor z połączonymi czarnymi wstawkami właśnie w postaci podeszwy, czy tutaj na czubku buta, czy ewentualnie w tylnej części. Są to klasyczne, sznurowane trampki. Nie znajdziemy tutaj różnych udziwnień w postaci zamka w bocznej części buta, który ułatwiłby zakładanie go. Natomiast buty są wygodne. Najmocniej obawiałem się tego, że są to buty, które posiadają membranę wodoodporną, że w taką pogodę jak dzisiaj ja w tych butach po prostu skisnę, ugotuję się i będę chciał je zerwać ze stopy. Jestem mega pozytywnie zaskoczony, bo siedzę na tym motocyklu i się nie męczę. Podczas jazdy jest naprawdę bajka. A gdy spotka nas deszcz, to będziemy mieli czas, żeby poszukać jakiejś kryjówki.
I w bucie pozostanie cały czas sucho. Jak przystało na buty motocyklowe, są tutaj pewne wymagania odnośnie bezpieczeństwa. Znajdziemy tutaj obustronną ochronę kostki, która nie wrzyna nam się przede wszystkim w kostkę, ale czujemy, że ona w tym miejscu jest, co dodaje nam poczucia pewności. Wzmocnienie znajdziemy również na czubku i w pięcie i nie mogło zabraknąć tego najbardziej motocyklowego atrybutu, czyli wzmocnienia pod dźwignię biegów, które jest symetryczne. Znajdziemy też na prawym bucie coś takiego, żeby wyglądały po prostu identycznie. Konrody dostępne są w dwóch wersjach kolorystycznych, tej ciemniejszej, którą mam na sobie, i delikatnie jaśniejszej, takiej brązowej. Występują one również w wersji męskiej i damskiej. Mowa tutaj oczywiście o rozmiarówce, bo buty wizualnie od siebie się nie różnią. Występują w rozmiarach od 37 do 47, a ich cena w tym momencie to 749 zł. Czekaj, napiję się, bo już mi sucho w ryjcu. Uff. I został nam deser w postaci rękawic, czyli Five'ów RS3 Evo, które pasują do tego kompletu, który mam na sobie. Są przede wszystkim wygodne, lekkie, przepuszczające powietrze. Powiedziałbym, że są one najdelikatniejsze z całego kompletu. Przede wszystkim nie krępują one naszych ruchów, bardzo dobrze czujemy manetkę, bardzo dobrze czujemy klamkę czy wszystkie przełączniki na motocyklu. Za wentylację z zewnątrz odpowiada 4-way nylon stretch, który przepuszcza powietrze, natomiast od wewnątrz jest to skóra syntetyczna, która wciąż jest bardzo mocno elastyczna i miękka, ale jednocześnie odporna na przetarcia. Za bezpieczeństwo odpowiada tutaj jednoczęściowy protektor kostek Ergo Protech, od wewnątrz slider, który jest wykonany w tej samej technologii. Bardzo pozytywnie byłem zaskoczony tym, jak działa dotyk w tych rękawiczkach, bo z reguły mój telefon ma problem i mało co chce z nim współpracować. Warto mieć na uwadze, że dotyk znajduje się nie od wewnątrz, tylko bardziej na tej zewnętrznej części palca, ale mimo wszystko działa to bardzo dobrze. Za zapięcie w tej rękawicy odpowiada jeden pojedynczy rzep, który mógłby być delikatnie większy, trochę bardziej rozbudowany, ale oprócz tego mankiet jest wykończony materiałem typu neopren, który też jest dość mocno elastyczny, co poprawia dopasowanie rękawicy do dłoni. A takim dodatkowym fajnym atrybutem jest to, że jest tutaj taka dodatkowa wstawka materiału, która ułatwia zakładanie tej rękawicy po prostu na dłoń. RS3 Evo wyjątkowo dostępne są w trzech wersjach kolorystycznych. Tej białej, którą widzicie w tym momencie, czerwonej i całej czarnej. Dostępne są w rozmiarach od XS do 3XL i na pewno docenią je osoby, które mają raczej chudsze dłonie i dłuższe palce. Nie jest to komplet ubrań, który sprawdzi się w każdych warunkach atmosferycznych. Mimo wszystko przypominam, że chcielibyście jeździć w dresie, podobnie jak ja. Zakładacie na siebie ten komplet, czujecie się dobrze, bezpiecznie i przede wszystkim stylowo wyglądacie. Jeśli chcecie zobaczyć w ofercie Modeki spodnie dresowe, może jak napiszecie w komentarzu kocham dres, coś z tym zrobią. Dajcie znać, co o tym myślicie. O. No dobra.